MerkuriańskaOhyda pojawiła się na polach bitew niedawno. Jeden taki stwór prawie całkowicie zniszczył kilkanaście niewielkich oddziałów Mishimy. Nieliczni ocaleni opowiadali o wielkiej bestii, o zielonkawej, bladej skórze. Mówili, że potwór zaskoczył ich, wyskakując spod wody. Już pierwsze doniesienia o spotkaniach z ohydami zostały potraktowane bardzo poważnie przez przywódców ludzkości. Potwory te były bowiem nowym, nieznanym wcześniej zagrożeniem. Badania wykazały, że ohydy są przedstawicielami obcej rasy zwerbowanej przez Algerotha do walki u boku innych jego sług. Merkuriańskie ohydy do walki na odległość wykorzystują wielkie działko ręczne, natomiast w walce wręcz preferują swe potężne pięści. Widok zębatej paszczy potwora był dla niejednego żołnierza ostatnim widokiem w życiu. Z nieznanych powodów ohydy lubią przebywać w wodzie lub bagnie, gdzie wyczekują na nieostrożnych wojowników.